Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam moje portfolio z września 2019. Także zaczniemy tutaj od dwóch tabelek. Pokażę Wam tabelkę z sierpnia i z września, żebyście sobie zobaczyli, co tam się pozmieniało. Tu mam dwa komentarze w sumie, dwa krótkie komentarze. Zarobki we wrześniu około 83 euro, czyli w porównaniu do sierpnia to już jest wzrost mniej więcej 40%. Więc bardzo na plus. Jeśli chodzi o tą kwotę, no to tutaj sobie przeliczyłem, możecie zobaczyć, to już jest około 360 zł przychodu pasywnego co miesiąc. No wiadomo, tu minus podatek, w Polsce tam 19%, no to nie wiem, ile tam wyjdzie, no ale 300 zł już mam jakby na czysto miesięcznie, więc tam jakiś obiad czy coś sobie mogę kupić. Więc no już bardzo mnie to cieszy. To była pierwsza rzecz. Druga rzecz, kwota inwestycji. Całkowita kwota, którą mam zainwestowaną już w tych platformach, to jest 6900 euro, czyli wzrost o jakieś no, 900 euro w porównaniu do poprzedniego miesiąca. Tutaj też trochę odłożyłem, trochę zainwestowałem we wrześniu. Też to przeliczyłem na złotówki, żeby łatwiej Wam było się do tego odnieść. No to już jest prawie 30 tysięcy złotych, także tu też duży plus. Ogólnie mój cel na 2019 to jest, żeby zainwestować 33 800 złotych. Tak sobie wyliczyłem tam, żeby osiągnąć wolność finansową na poziomie 10 tysięcy do 2034 roku, czyli wtedy będę miał 35 lat, to muszę odkładać tak mniej więcej 33 800 złotych właśnie. No i już jest, teraz jest październik i zostało mi tak naprawdę tylko 4000, żeby odłożyć w tym roku, także też fajnie, bo spokojnie to 4000 uda mi się jeszcze uzbierać przez te parę miesięcy. Może nawet uda się dosyć znacznie przekroczyć ten próg, jeśli chodzi o inwestycje. A także to były takie dwie główne rzeczy, jeśli chodzi o porównanie liczb z sierpnia i września. I teraz przejdziemy do pojedynczego porównywania tych stron. Tak jak zazwyczaj to robię z tekstem, to teraz to zrobię po prostu na filmiku. Mamy Mintos. Saldo rachunku, wszystko mam nadzieję, że jest fajnie widoczne dla Was. A tutaj z komentarzy mam tylko taki krótki. Inwestycje lekko poszły w dół, nawet tam dostawałem jakieś komentarze od ludzi, że właśnie wpłacali pieniądze i te pieniądze w ogóle nie były inwestowane. I trochę o tym poczytałem, tam nawet właśnie CEO firmy, czyli jakby główna taka osoba odpowiedzialna za no za wszystko, taki generalny menedżer, mówił, że po prostu coraz więcej ludzi zaczyna się interesować inwestycjami i dlatego ta liczba pożyczek się zmniejsza, bo po prostu ludzie coraz szybciej je wykupują, nie? Mają ustawione te swoje portfele, więc te pożyczki po prostu szybciej znikają. No wiadomo, że to jest fajne dla firmy, bo firma się rozwija, dla nas to jest trochę mniej fajne, ale ja też tam dostaję cały czas od Mintosa maile, że tam nowy jakiś partner, nowy partner gdzieś tam coś, więc ciągle coś się dzieje, oni ciągle starają się zwiększać tą liczbę dostępnych pożyczek, więc jeżeli macie takie zmartwienia, to spokojnie, firma powinna się tym zająć. Więcej komentarzy, jeśli chodzi o Mintos, tu nie ma. Envestio. Teraz wejdziemy sobie w Envestio, czyli no to są pożyczki takie biznesowe. Standard, <laughs> taki mam komentarz, standard, bo tak naprawdę no, na tej stronce wszystko fajnie działa, fajnie śmiga, nic nie, no, nie ma za bardzo nic do dodania, poza tym, że nie ma za dużo dostępnych inwestycji, więc widzicie, że tu mam 57 euro, które sobie tak o leży i nic nie robi, tak jak pieniądze w każdym banku. Także tyle, jeśli chodzi o Envestio. Crowdestor. O, tu już trochę sobie ćwiczyłem wcześniej, więc dlatego mam to ustawione na tej stronie. Zacznijmy od początku. 950 euro zainwestowane. Tutaj możecie zobaczyć parę mi euro też wpadło we wrześniu. Tu zainwestowałem w jeden projekt i to Wam chciałem właśnie pokazać. Ten mój projekt 11 września. Tu się coś pojawiło. No to jest taki generalny wykonawca. 12 miesięcy, 100 tysięcy euro na 14%. No jestem jednym z 350 inwestorów. No i firma coś tam sobie buduje. Za bardzo nie wiem, nie wgłębiałem się tak szczerze. Tutaj możecie popatrzeć na jakieś zdjęcia. No nie jakoś tam nie robiłem jakiegoś ogromnego researchu, jeśli chodzi o tą firmę. Po prostu ufam Crowdestorowi i wierzę, że oni sprawdzają swoich partnerów wcześniej, także no, to będzie moja nowa inwestycja, 14%, także jest fajnie. Nic więcej. Fast Invest. Tu już wcześniej wspominałem, trochę mnie to denerwuje, bo tu mam parę tam dziesiątset euro i też mam parę złotych, także Jak zawsze wpisuję liczby w te tabelki, to mnie zawsze denerwuje, że muszę te złotówki przekonwertować na euro, potem to pododawać. No to jest taka mała rzecz, ale bardzo męcząca, więc muszę to, najchętniej to bym to wypłacił i jakby znowu wpłacił. No, ale zawsze tak mówię, że to zrobię, a nigdy tego nie robię, więc w tym miesiącu to zrobię. To Wam obiecuję. Tu z komentarzy stabilnie, także widzicie, że biznes idzie tak jak powinien, bo właśnie nie powinno się nic konkretnego dziać w tym biznesie, dlatego że ja tak naprawdę sprawdzam te strony tylko w momencie, gdy chcę Wam coś napisać albo coś pokazać, czyli co miesiąc te portfolio, prawda? Bo ja nie chcę się tym zajmować. Właśnie dokładnie o to mi chodzi w tym inwestowaniu, że ja nie chcę siedzieć codziennie i przeglądać tam stron, co się dzieje, dlaczego jest 11,5%, a nie 11,9%. No nie chcę po prostu tego robić, bo mam inne sprawy i inne jakieś tam pasje, hobby i wolę je rozwijać, a te pieniążki chcę, żeby sobie właśnie tak spokojnie tu leżały, ale też no, zarabiały na przyzwoity procent. Więc im więcej takich komentarzy jak standard, stabilnie, tym lepiej dla mnie. Crowd Estate. Crowd Estate, no tu mam 700 euro, tu około jest tam 11,5%, także jest powyżej 11, mój cel to jest właśnie minimum 11% zwrotu z inwestycji, więc tu jest fajnie. Jeśli chodzi o Crowd Estate, to jest super, że można sobie ustawić ten portfel Auto Invest, więc nie muszę wchodzić na tą stronę i szukać, sprawdzać, czy jest jakaś nowa pożyczka, tylko po prostu jak nowa pożyczka się pojawia, ja mam pieniądze na koncie, to automatycznie te pieniądze są inwestowane w nowe pożyczki, w nowe projekty. Także też tutaj za bardzo no nie mam co powiedzieć. Tutaj mam co powiedzieć. Tu mam co powiedzieć, bo dodałem pieniądze ostatnio, bo pamiętam, że wcześniej było tak, że spadło chyba ten zwrot w skali roku z 11% do nie wiem, czy tam właśnie 9%, czy nawet mniej, więc troszkę się nie tyle zdenerwowałem, co po prostu no platforma nie spełniała moich oczekiwań, jeśli chodzi o te 11%, więc wypłaciłem większość kwoty, o ile, może nawet całość, nie pamiętam dokładnie, no ale nie całość, bo jakbym wypłacił całość, to bym nie miał punktu odniesienia. Nie, zostawiłem trochę i jak zostawiłem te pieniążki, tam chyba 100 euro zostawiłem, to jakby znowu z 9% Ten zwrot w skali roku wzrósł do tam 11,5 czy coś takiego, czy 11, więc przepraszam, więc znowu mówię, no to fajnie, no to sobie zainwestuję więcej, nie? No i zainwestowałem tam, jak widzicie, kolejne paręset euro, no i mi znowu spadło na 9,5. I teraz tak, nie wiem, czy to po prostu jest dlatego, że ja niedawno w sumie wpłaciłem te pieniądze i może one jakby się jeszcze nie ulokowały gdzieś tam, no nie wiem za bardzo, ale powiedziałem sobie, zostawię to na jakieś 2 tygodnie i zobaczę, czy wzrośnie ten zwrot w skali roku. Jeżeli wzrośnie do, no powiedzmy 10, nie, do 11%, to zostawiam kwotę. Jeżeli nie, to po prostu wypłacam większość i inwestuję gdzie indziej. No, Bulk Estate. No tutaj mam tylko jedną inwestycję. Tu widzicie Alexander Apartments w Rydze, 175 euro na 14%, także bardzo fajny zwrot. Trochę to 14% mi tu nadrabia za to biedne 9,62% ze Swapera, także tu jest fajnie, tu mam jakieś tam kaskę trochę na kawę, nie wiem, w ogóle ja myślałem, że to tylko jakby zwrot, tutaj widzicie zwrot, taki zwrot będę miał z mojej inwestycji 174 euro. Ja myślałem, że ten zwrot dostaję tylko pod koniec inwestycji, czyli gdzieś w lipcu 2020, ale się miło zaskoczyłem i się okazuje, że dostaję właśnie co miesiąc takie małe kwoty, miesięczne spłaty, tam po 78 centów i pod koniec dostanę całą kwotę zainwestowaną plus tam takie no, dosyć solidne odsetki, więc fajnie, czekam do lipca 2020. Robocash. Robocash jest ok, wszystko jest fajnie, poza tym, że tu mi się pojawiło znowu z 1050 euro, 50 euro znowu jest niezainwestowane. I teraz tak, możliwe, że to jest mój błąd, dlatego że tu w Robocashu też działają te, o, zaraz to znajdę, działa to portfolio, nie? Więc ja tutaj miałem ustawione coś takiego, że miałem to Tutaj macie maksymalna wielkość portfolio i ja tu miałem ustawione 1000. Więc możliwe, że dlatego miałem to 50 euro, bo skoro tu miałem ustawione 1000, to no jak tutaj jest ustawione 1000, to znaczy, że portfolio się zatrzymuje w momencie, gdy osiągnie 1000 euro, nie? Z racji tego, że ja mam 1050 na całym koncie, to może dlatego to 50 sobie gdzieś tam leżało. Nie wiem, zwiększyłem to parę dni temu, jak tam już przeglądałem sobie platformy przed rozmawianiem z wami. Zwiększyłem sobie to, ale to 50 euro nadal tutaj jest, także nie wiem za bardzo, co z tym zrobić. Znowu, jak nie wiem, co zrobić, to zostawiam coś. <laughs> Moja złota zasada, jak nie wiesz, co robić, to nic nie robisz i czekasz. <laughs> Nie no, wiadomo, że to nie działa w życiu, ale akurat jeśli chodzi o inwestycje, to nie ma co się spieszyć, nie ma co podejmować pochopnych decyzji, tylko lepiej mała zmiana, wprowadzasz małą zmianę i czekasz, nie? I czekasz tam tydzień, dwa, patrzysz, jak to się rozwija, czy z tych 49 euro, czy tam 50 euro się może zrobi już 25 za tydzień, czyli to znaczy, że tam powoli te pieniądze są inwestowane. No i wtedy wszystko pójdzie dobrze, a jeżeli nie, to wtedy się będzie myślało. Ja nie chcę też myśleć na zapas, także zostawiam to na razie. I ostatnia platforma, Kucal, chyba jakoś tak to się czyta, Kucal. To jest nowa platforma, także ja tu nie inwestowałem jakoś bardzo dużo, bo tam mam tylko 420 euro, ale mnie kusi, bo zwroty są naprawdę wysokie, tylko właśnie nie chcę też, wiecie, dlatego, że zwroty są tam na poziomie naprawdę czasami tam 21% dochodzi, więc, ale nie chcę też, chcę zachować zimną głowę, nie chcę inwestować za bardzo, bo to jest bardzo, bardzo młoda platforma. Pokażę Wam nawet właściciela tej platformy. No to taki chłopaczek, taki w moim wieku. No nie no, jest starszy. Jest starszy, wiadomo, ale no wygląda na, nie wiem, ja bym mu dał 17 lat, bym dał, tak szczerze, patrząc na zdjęcie. Także, a ma może, no nie wiem, z 25, także nie chcę być jakiś uprzedzony, jeśli chodzi o biznesy, które tworzą młode osoby, ale po prostu lepiej dmuchać na zimne. To są moje pieniądze i jeżeli mam do wyboru zainwestować w jakiś projekt, który jest dosyć ryzykowny na 20%, to jednak będę wolał zainwestować w projekt, który jest nadal trochę ryzykowny, ale mniej i wiem, że firma jest doświadczona, mimo tego, że na przykład to jest, nie wiem, 12% czy tam 11%, nie? Jak 10 to nie, ale 11 to już jest ok. Także dlatego tutaj nie przesadzam na razie z inwestycjami, ale poczekam do nowego roku, jak to się utrzyma i cały czas wszystko będzie ok, wszystko będzie spłacane, to stopniowo może to zwiększę i może to nawet uda mi się dorównać poziom Kucala do poziomu Robocash, czyli to będzie około tam 1000 euro zainwestowane. No to by było fajne, więc takie mam plany długoterminowe. I to by było na tyle w sumie. Także dzięki wielkie. Możecie dać znać bardzo chętnie, bardzo miło byłoby mi, gdybyście mi dali znać gdzieś tam w komentarzach albo pod filmem, albo na stronie, albo na Facebooku, co sądzicie o jakby takim przedstawianiu tego portfolio. Czy wolicie jednak mieć to napisane, czy wolicie jak mówię. Także no, pióra w dłoń i piszcie. Dzięki wielkie. Do zobaczenia.